Zetknięcia się z panem prezydentem takiego osobistego. Podjęłam się w imieniu mieszkańców zawalczenie o zachowanie nazwy ulicy Dąbrowszczaków, która zgodnie z decyzją IPN-u miała się stać i stała się w sumie ulicą prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Mieszkańcy byli oburzeni, podjęłam się zbierania podpisów, ale zanim to uczyniłam, podpisów mieszkańców, ale zanim to uczyniłam, postanowiłam zapytać się pana prezydenta o to, czy to ma sens, czy mój wysiłek nie pójdzie na marne i nie dam nadziei mieszkańcom. Zapytałam się u nas w Komitecie Obrony Demokracji jednego z kolegów, czy ma dojście do prezydenta, żeby mógł mnie umówić na spotkanie. Kolega powiedział do mnie: nie pytaj, nie szukaj znajomości, napisz do niego na Messengerze, na pewno się do ciebie odezwie i nie zdziw się, że będzie to 2:00 w nocy, ponieważ prezydent dopiero o tej porze zaczyna przeglądać prywatną pocztę. I wyobraźcie sobie, budzę się, opisałam to wszystko do prezydentowi, co zamierzam zrobić i czy by popierał ten wniosek i poprze mnie, znaczy na moje działanie w imieniu mieszkańców. I wyobraźcie sobie, wstaję rano, odpalam Facebooka, Messengera i jest wiadomość o 2:15 od prezydenta. Co mam zrobić, do kogo się zwrócić, jak mam to przygotować. Podaje mi numer telefonu do swojej pełnomocniczki, i do której się później zgłaszam i wszystko działa, bo ta kobieta już wiedziała, z czym ja się zwrócę. I mało tego, zostałam pokierowana ze wszystkimi działaniami kolejnymi, ale co jeszcze ciekawe, że pan prezydent ile razy mnie zobaczył pod sądem czy gdziekolwiek, zawsze się pytał, zawsze działał i zawsze się w tej sprawie interesował, jak się daleko posunęło i jak sprawa wygląda. Także to był dla mnie taki pierwszy przykład prezydenta, dla mnie osobiście, że podjął on właściwie prośbę mieszkańców, tak? Mieszkanki, która reprezentowała mieszkańców. Nie byłam dla niego, byłam dla niego obcą w sumie osobą, ale podjął ten temat i za to mu jestem bardzo wdzięczna i jest mi bardzo szkoda i żal ogromny, że pana prezydenta nie ma z nami. Dziękuję.
Bożenka już się popłakała. <clears throat> Obawiam się, że mnie to również czeka. Miałam dokładnie taką samą historię, jaką opisuje Bożenka. Nie wiem, czy kiedyś pamiętaliście, miałam taki pseudonim na Facebooku Rafa Lala.